W Biblii występuje w kontekście miłości kilka słów. Pierwsze, takie najważniejsze, to jest słowo agape, czyli miłość taka, która najbardziej gdyby daje siebie. Drugie słowo to jest filo, czyli taka miłość, byśmy powiedzieli, przyjacielska. I trzecie to jest stergo, to też jest lubienie, ale takie bardziej upodobanie, bycie zadowolonym z czegoś. I dzisiaj właśnie w kontekście tych słów nawiążę do pewnego fragmentu w Piśmie Świętym. Ja nazywam się Dariusz Zalewski, prowadzę stronę edukacja-klasyczna.pl i zachęcam do zainteresowania się moimi książkami, moimi kursami. Fragment, o którym chciałbym powiedzieć, to jest Ewangelia Świętego Jana, 21 rozdział, werset 15. To jest ta sytuacja, kiedy Chrystus ukazał się między innymi Szymonowi, Piotrowi, już po zmartwychwstaniu. Tam i w pewnym momencie mamy do czynienia z takim dialogiem. Chrystus jak gdyby przygotowuje tutaj Szymona do tego, żeby został przywódcą Kościoła. I mówi tak: Szymonie, czy ty mnie miłujesz? A Szymon odpowiada: Panie, ty wiesz, że ja cię kocham. Chrystus mówi: paś baranki moje. No ale Chrystus ponownie: Szymonie, czy ty mnie miłujesz? Panie, ty wiesz, że ja cię kocham. Paś owce moje. I po raz trzeci pyta Chrystus: Szymonie, czy ty mnie kochasz? No i zdziwił się, czy zaniepokoił się Piotr, że to już jest trzeci raz takie pytanie. No i odpowiedział: Panie, ty wiesz, że ja cię kocham. Paś owce moje. I tutaj mamy taką bardzo ciekawą grę słów, bo oto Chrystus używa innej miłości, innego słowa na określenie miłości, niż odpowiada Piotr. Chrystus pyta agapas me, czyli czy ty mnie miłujesz? Czy ty mnie miłujesz tą miłością bezgraniczną, miłością, którą Bóg obdarzył ludzkość? No, w wielkim skrócie można tak powiedzieć, bo to jest ta miłość, która nie ma żadnych ograniczeń. Tak ciekawostkowo to powiem, że w ogóle słowo agape jako rzeczownik pojawiło się dopiero w Piśmie Świętym. Na Homera występowała miłość tego rodzaju jako bardziej w formie takiej czasownikowej. Agapao, czyli takie przyjmowanie z serdecznością. A w Piśmie Świętym agape jest tą miłością, która zazwyczaj gdzieś w kontekście Pana Boga występuje.
występuje. I Szymon Piotr, odpowiadając na tę miłość, na to pytanie Chrystusa, odpowiada: Panie, Ty wiesz, że ja Cię filo. No, że ja Cię traktuję w sposób przyjacielski, że Cię lubię, że dużo mogę dla Ciebie zrobić, ale no nie do końca. I to się powtarza. I to się powtarza za drugim razem. Również jest to miłość agape z ust Chrystusa, a z ust świętego Piotra jest filo. Ta miłość przyjacielska, nazwijmy to tak. Niektórzy interpretatorzy uważają, że to nie ma większego znaczenia, dlatego że no rzeczywiście w kilku przypadkach słowo filo występuje też w kontekście takiej miłości boskiej. Ale trzeba przyznać, że występuje to niezwykle rzadko. Jeden ze słowników podaje, że tylko w 4 przypadkach. Generalnie słowo, ta miłość filo, ona wskazuje na pewne inklinację do kogoś lub czegoś. Chodzi bardziej o takie słowo jak na przykład filantropia, czyli pomaganie innym, wspomaganie, ale nie jest to takie poświęcenie do końca. Lubienie czegoś. No filozofia to jest takie umiłowanie mądrości, lubienie mądrości, ale to nie jest poświęcenie się po całości, że tak powiem, dla danej sprawy, dla filozofii. I mamy tutaj właśnie takie rozróżnienie. Wydaje mi się, że ta gra słów jednak ma pewne znaczenie, bo po prostu święty Jan by użył agape w jednym i drugim przypadku, ale to ma znaczenie. Za trzecim razem zaś Chrystus pyta, używając już tego słowa, które używa Piotr. Czyli Chrystus pyta, czy ty mnie fileis, czyli czy ty mnie lubisz, Piotrze? Czy ty mnie kochasz, Piotrze? Ale już, no tak jak to Piotr określał, nie, tak nie do końca. No, Piotr odpowiada, że tak. I można tutaj tak powiedzieć, że już jakby za trzecim razem Chrystus już zrezygnował z domagania się tej takiej miłości ostatecznej, takiej do końca, jak gdyby przystał na to poświęcenie, które może mu dać Piotr, święty Piotr. Nie do końca.
No w naszym kontekście to też my czasami też nie jesteśmy w stanie poświęcić aż tyle, do czego jesteśmy wezwani i możemy mieć nadzieję, że może ta miłość, jaką jesteśmy w stanie dać, czy otwierać się na Pana Boga, wystarczy. To oczywiście, o czym mówię, ma też taki szerszy kontekst. No bo dlaczego święty Piotr tak się asekuruje? Dlaczego on nie mówi, że on jest w stanie poświęcić się we wszystkim? Dlatego, że już raz, gdy trzeci raz zapiał kur, po prostu zawiódł Pana Jezusa. I on jak gdyby tutaj po prostu tak się asekuruje. Chrystus mu mówi, czy ty mnie kochasz tak, że jesteś w stanie poświęcić dla mnie wszystko, a święty Piotr mówi, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, no ale tak sam do końca nie wiem, czy będę w stanie poświęcić. Już raz mi się nie udało. I na tym polega właśnie ta gra słów. A później Chrystus mówi mu, pójdź za mną. No i tak się stanie, że święty Piotr po prostu zginie. Poświęci się do końca dla Pana Jezusa, czyli ta jego miłość filo przemieni się w agape.